Miło mi powitać wszystkich słuchaczy podcastu Nadmorze, a szczególne podziękowanie składam na ręce Piotra Wiktora Lorkowskiego za zaproszenie i pochylenie się nad moją twórczością. Przeczytam wiersze z tomu Samotność Kinomana, Geneza. Przesiedlenie. Wciąż biegnę, wciąż chowam się w snach miasta głodnego ludzi. Biegnę aż do wyczerpania z pamięci, do niepamięci okrążę ziemię. Tęsknotę zostawiam po drodze. Niech błądzi obłąkana, może nie znajdzie pierwszego domu, tego sadu leszczynowego w Starzycach, na skraju rwącego ruczaju, dziadka pasieki roztańczonych pszczół, pracowicie broniących naszego rewiru, archipelagu pól płonących złotem rzepaku, sterczących badylami chmielu, płynących zieloną falą zbóż. Zanim glebę pokryje ściernisko, które kłuje w stopy i w serce. Żółć. Sklepienie garażu. Tam gniazdo szerszeni przykleja się do gorącej blachy. Wściekłość i dziki żer łagodzi lot skierowany do słońca, do słoneczników i mleczy. Dmuchawce rzucone na wiatr w wolności spojrzenia, dociekliwość ukucia nasion, iskra złota, łza w oku sarny, gdy ktoś mierzy i nie strzela. Powszednia choinka, cytat z Sylwii Plath. To jest światło umysłu, chłodne i planetarne. Drzewa umysłu są czarne, światło niebieskie. Na słupie wysokiego napięcia noc zawiesiła połyskliwą bombkę księżyca. Dokłada brokatowy pył meteorów, srebrne monety z gwiazd, przyozdabia watą pierzastych chmurek udających śnieżny puch. Na ziemi czas kładzie otoczaki, skałki kamienne, tablice, pewnie z dekalogiem, jak prezenty. Podarunek losu na co dzień i od święta. Tylko nikt tego nie widzi albo nie chce podnosić, dźwigać, toczyć. Każdy czeka na słońce, aż otworzy dzień.
Powinnam pewnie wyjaśnić, że są to moje niepublikowane wiersze z lat tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dwa do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem. I praktycznie to są wiersze, które mnie ukształtowały, jak również były pisane jeszcze bez takiej świadomości i chęci zostania poetką. Pozaszywane. Zaszyfrowane. Jestem ekonomistką, bo nieekonomicznie było zostać filologiem. Ale mówię, że jestem zawodową krawcową. Przecież umiem szyć. Wszystko sobie szyję. Więc rozsypały się igły i szpilki. Możesz mieć siłę, a nie mieć odwagi pozbierać. Możesz mieć odwagę, a nie mieć możliwości. Znajdziesz możliwość, a los pozbawi cię sprytu. Mówią o słoniu i o uchu igielnym i pozamiatane, to znaczy zszyte. Zostanę nitką. Niech trzeszczy w szwach. Głód. Kromka pełnoziarnistego chleba upada na kamienną podłogę. Podnoszę jak skarb, przykładam do ust. Tak mnie uczyła babcia. Na znak przeprosin, a może szacunku do chleba naszego powszedniego i wina, które buduje w nas świątynię i miłość. Zbyt wiele jest głodujących na ziemi. Głód to szczerba, ślad na ostrzu noża. Kroi dzień za dniem, odcina wczoraj od dzisiaj. Okruchy spadają na ziemię, żyzną, głodną plonów. Postura. Stara sukienka morduje młode ciało. Wiosna, zmęczona złą pogodą, nie chce rozkwitać. Trawniki chłoną wodę aż do zachłyśnięcia. Chude łydki przeglądają się w kałuży. Wyżej stara sukienka, która nie chce być krótsza, aby tańczyć na wietrze. Trzyma ciało w ryzach, jak pokutny worek.
Lithops. Patrzę na zegarek. Czasu już nie cofnę. Na parapecie żywe kamienie otwierają się, aby chłonąć piękno. Nie milczą. Czekają na krople rosy, na życiodajną łzę. Są abstrakcją na polnej drodze dla dumnie wystających kocich łbów. Odszedł człowiek. Powolnym krokiem, oglądając się na obumarłe twarze, na milczące oczy. Jeszcze czuł dotyk drżących rąk i ciepło wtłoczonego powietrza. Bo chłód szedł od mokradeł, sięgał po zagrzybione ściany jak po swoje. Kondukt żałobny bawi się błędnymi ognikami. Dzikie wino wyplata wianki. Zatrzymuje słońce. Trudzi się w zdobywaniu upojenia. Patrzę i rozumiem. Roztrząsam smutek. Sen, masa. Rozprzestrzenia się mgła. Zagarnia wieżowce kretów. Czerń zwycięża, dotyka głęboko. Tam ciężko oddychają zwierzęta i ludzie w opaskach na oczach, ze stoperami w uszach. Droga ślini się do pobłysku reflektorów, do rozgrzanego powietrza. Ćmy, motyle, muchy zagarniają blask i śmierć, bo życie przegląda się w kropli światła. Psy zawsze wyły, kiedy ktoś umierał. Mówili, to do księżyca, gdyż sierp ścina głowy, nim zasną. Nie można mówić źle o zmarłych. Niech sieją maki. Pamięć o nich schowamy w skórzanych futerałach, w tekturowych pudełkach po butach. Ulepimy ze śniegu i mrozu. Niech odrodzą się z żalu i krwi upuszczonej z gęstej masy, z wnętrzności tłumów, tak jak powstają wiersze. Bardzo Państwu dziękuję i Tobie, Piotrze. Dziękuję za zasłuchanie. Łucja Dudzińska.